O. <laughs> Witam Was serdecznie. Woda z sokiem. <clears throat> Ten, który Wam polecałem. Z Łowicza oczywiście, cytrynka. Strasznie duszno jest. Środowy wieczór, jest dwudziesta trzydzieści i teraz się troszeczkę wiaterek zerwał, a nie było czym oddychać. Pić się chce niesamowicie. Ojejku, naprawdę nie ma czym oddychać, powiem Wam, kochani. Straszna duchota jest. Jeszcze jak się siedzi, no o, tak na balkoniku wiaterek powiewa. To jest jeszcze w miarę fajnie, ale jak się człowiek trochę ruszy, zacznie coś robić, to taka duchota jest, że okropnie, po prostu okropnie. Rzadko kiedy narzekam, ale dzisiaj to wyjątkowo chyba będę narzekał, bo straszna duchota. Joszulka jest tutaj ze mną. Też sobie leży dziewczynka. O. <laughs> A ja patrzę w niebo, bo miała być ta zapowiadana burza, wiecie. I burzy jakoś, kurczę, nie ma. Troszeczkę tak jak mówię, wiatru się zerwało. No w tej chwili stoją tuje, proszę, nie ruszają się. No to, no to nawet już teraz wiatr ustał. Chmury tak się zbierają z tamtej strony, z tej strony. Ale to jest wszystko, wszystko mało. To by powinno, powinno porządnie polać i, i żeby tą, tą suszę zlikwidować, to by musiał taki, wiecie, deszczyk padać. No taki kropić cały dzień, żeby, żeby nie było tej suszy. Ciężki dzionek dzisiaj, ciężki dzionek, jeśli chodzi o pogodę, bo jeśli chodzi o inne sprawy, no to wiecie, dzień jak co dzień u nas, no. Dzień jak co dzień, nic się takiego wyjątkowego nie stało, nie odnieśliśmy spektakularnych sukcesów, chociaż z niektórych spraw jesteśmy zadowoleni, bo nam się poukładało. Niektóre, tak jak mówiłem, to tam trzeba dłużej troszeczkę poczekać na nie i, i zapowiadają się też dobrze, a jedynie na co narzekam, no to ta pogoda, bo daje tak w kość, mówię wam, że szok. Mam nadzieję, że wy macie trochę lepszą pogodę. Dzisiaj zapowiadali na tą, na tą środę burzę, dostałem alert bezpieczeństwa, że żeby pozabierać wszystko z balkonu, że będzie wielka burza. No, w Kujawsko-Pomorskim burzy, jak widzicie, nie ma, jest dwudziesta trzydzieści z hakiem i nie ma burzy. Jest dalej, powietrze stoi w miejscu. Jest duszno, muszę się napić jeszcze. Także jest dzisiaj naprawdę ciężko, parno też. A Joszuleczka się tak ze mną przywiązała na tym balkoniku siedzieć, że ja jej nawet nie wołam. Sama przychodzi, po prostu sama przychodzi i ja sobie tutaj czy na przykład czytam, czy coś oglądam. Ostatnio oglądałem ten program, kanał Tajemnicy, bardzo fajny, polecam wam, jeśli ktoś lubi takie zjawiska paranormalne, niewyjaśnione, wiecie, i tak dalej, kto zbudował piramidy.
Polecam, bardzo, bardzo, bardzo fajny kanał. I tam facet ma y, świetny głos, no. Takiego lektora to się słucha, oj, oj, oj. To mi przypomina da, dawne takie, wiecie, słuchowiska. Jak były w radiu. Był Nautilus Radia Z, nie wiem, czy ktoś pamięta. Jeśli są tutaj fani tej audycji i pana Roberta Bernatowicza, jakby mnie kiedyś oglądał, takiego malutkiego tyci tyci szaraczka, jak ja w malutkim tyci tyci kanaliku, no to, no to serdecznie go pozdrawiam i, i przypominał, przypomniał mi się właśnie teraz a propos tych, tych słuchowisk, to właśnie pan Robert Bernatowicz i Nautilus Radia Z. Uwielbiałem, czekałem na każdą audycję. Teraz jest w internecie, no to wiadomo, można też posłuchać. No i on jest jeszcze chyba dziennikarzem na Polsacie, chociaż ja teraz Polsatu to wiecie nie oglądam. Bardziej T V N dwadzieścia cztery le-, leci gdzieś tam w tle, a w domu się coś robi. Ech, ale swego czasu był, było tak, że oglądałem. Też leciał Polsat News. I raz kilka lat do tyłu pamiętam, że byłem mile zaskoczony. Patrzę się, kurczę, ten pan redaktor to taki znany. No to chyba jest pan Robert Bernatowicz. No, także jak ktoś nie wie, to niech sobie sprawdzi w internecie i posłucha, jeśli ktoś oczywiście lubi takie rzeczy z gatunku niewyjaśnionej. Ja bardzo lubię, chętnie czytam, chętnie słucham, a zwłaszcza tego pana, bo głos ma niesamowity. A na tym kanale Tajemity to nie znam tego pana, nigdy nie widziałem, ale głos jest też również niesamowity. Fajnie się tego słucha. Polecam serdecznie. A, i wodę z sokiem. I pijcie, a właśnie, pijcie dużo wody. Ja się teraz zdobyłem na wodę z sokiem z Łowicza. Te cytryny, co wam mówiłem, bardzo pyszne jest. Cukier mi po tym nie rośnie. No wiadomo, że jak wypiję całą butelkę i ciągle będę soku dolewał, no to, no to cukier mi skoczy, nie? Ale póki co jest elegancko i troszeczkę sobie doleję i jest fajnie. A tak to pijcie dużo wody, bardzo dużo wody. Wiecie, nie wiem, czy ostatnio nie było tak, że ja się po prostu yy, wam proponuję, żebyście pili dużo wody, uważali na siebie, a sam na siebie nie uważałem. Kurczę, tak mnie bardzo głowa bolała i tutaj Tomek też taki mój imiennik przychodzi do mnie na kanał. Krzyś Rozpruwacz, oczywiście go pozdrawiam. Yy, Też mi mówił, ubieraj czapkę, ubieraj okulary, na łysą pałę. No i miał rację, bo nie wiem, czy od słońca, czy może akurat wtedy piłem mało właśnie wody, a was namawiam. Po prostu, wiecie co, było, miałem mdłości i miałem mocne zawroty głowy. To nie wiem, czy to od słońca, czy, czy właśnie, czy to są objawy odwodnienia. Nie mam pojęcia, ale było mi bardzo niedobrze i to górne ciśnienie miałem sto siedemdziesiąt. Także, no, wystraszyłem się niesamowicie, mówię wam, kurczę, człowiek wtedy nie wie, co myśleć, co robić, bo jakiś roztrzęsiony. W głowie mi się tak zawracało, że że myślałem, że spadnę siedząc na, na sofie. No. Także teraz się pilnuję, zakładam czapkę i okulary też. Jak już tutaj siedzę, bym nagrywał coś, to... A słońce, przepraszam bardzo, a słońce by operowało. Także i wam przypominam, uczcie się na moich błędach, na własnych błędach i, i, i uważajcie na głowy, na oczy, mm, zakładać okularki, czapki. No i przypominam, żeby nie szaleć za bardzo nad wodą, bo już są doniesienia, że ktoś utonął. I też właśnie z powodu alkoholu. A jeszcze nie tak dawno o tym mówiłem, że, że nie chciałbym tego usłyszeć, a na razie nie jest to, wiecie, to jest, można zaliczyć jako błąd statystyczny, licząc ten procent, ile osób. Ale tutaj z widzów mi ktoś pisał, że, że są utonięcia i w serwisach informacyjnych słyszę, że są utonięcia. Przypominam, nie pijemy alkoholu i nie wchodzimy do wody. I również nie pijemy alkoholu i nie idziemy za kółko, nie wsiadamy i, i nie jedziemy. Bo tragedia murowana jest, bo to wiecie, ktoś myśli, że, że mu się uda, no a nuż mu się nie uda, no przejechać. Nie można w takich sprawach podejmować takich decyzji, że mi się może uda i myśleć takim sposobem myślenia, że a może mi się uda, przejadę i nic się nie stanie. Absolutnie nie. Dzwonimy po taksówkę, taksówka nas przywiezie z korporacji najlepiej, bo to wiecie, różnie to czasami bywa, nie wiadomo kto po nas przyjedzie. Najbezpieczniej po prostu z korporacji, bo tam inne firmy taksówkarskie, czy jakieś w ogóle takie, w ogóle nie firmy, no, no różnie tam ludzie mówią, że albo byli oszukani, wiecie, albo, albo po prostu napastowani. Też był program w telewizji o tym. Nie będę tutaj wymieniał tej firmy, no bo, bo chyba wszyscy wiedzą, i, a jak nie wiedzą, to, to ja wam mówię, że, że była taka firma. Po prostu tak czy siak zadzwonić po taksówkę i, i was zawiezie taksówkarz bezpiecznie do domu z korporacji i, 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 i uczciwie was naliczy i, i nie będziecie musieli później się tłumaczyć prokuratorowi i, i jak spojrzycie w oczy osobom, które kogoś y, straciły, bo, bo jechał pijany kierowca. Także was proszę o rozwagę, o fajną, fajną zabawę. Są wakacje, od tego są, żeby się bawić, nie? Ale bawić się z głową. Dlatego o tym jeszcze, jeszcze na pewno będę przypominał, bo kilka osób mi pisało w komentarzach, żebym o tym mówił. No tak, za często o tym nie chcę mówić, bo, yy, bo by to nie było ciekawe. Po prostu by, wiecie, <clears throat> to nawet nie, nie chciałem powiedzieć, że ciekawe, tylko że jakbym ja to o tym za często przypominał, stałoby się to po prostu standardem, na który większość ludzi by olewało. Także wolę co parę tygodni przypomnieć i, Za często o tym nie mówić, ale no, no dzisiaj chciałem przypomnieć jednak, bo już jakiś czas temu mówiłem o tym, no to wystarczy, że teraz przypomnę i później znowu, bo naprawdę szkoda, bo to tak jak mówię, nie tylko kwestia tego, że, że to ten ból po stracie osoby najbliższej, bo, bo pijany kierowca przejechał, to nie jest tylko w tym dniu, to nie jest w tydzień, to się ciągnie latami, latami się ciągnie, a wiecie, jak padnie jeszcze na osobę, która jest bardzo wrażliwa psychicznie, no to też może jej się coś w końcu stać. Także myślę, że o tym trzeba mówić. Cieszę się, że, że, że się Gabrysia przyłączyła do, do tego apelu i, i też się stara coś tam na ten temat mówić. Ja będę mówił, może jeszcze inni youtuberzy podłapią pomysł i też będą przypominać, żeby się bezpiecznie bawić na tych wakacjach. I może gdzieś to dotrze, może kogoś uratujemy, może ktoś posłucha nas, co my mówimy. I może powie, kurczę, no nikt o tym w internecie nie mówi, nikt, żaden z youtuberów o tym nie mówi. Kilka osób powiedziało, no warte przemyślenia. Chociaż takie refleksje, żeby w ludziach obudzić i, i zmienić ten głupkowaty sposób myślenia, że no na bocznych nie stoją, na pewno mi się uda, przejadę do domu, mam niedaleko. A wiecie, teraz jest lato, młodzież spaceruje, w tej chwili jest, no, no już ile nagrywam, dziesięć minut, niechby była dwudziesta czterdzieści pięć. No to to jeszcze, widzicie, jeszcze jest jasno. Młodzi ludzie chodzą, spacerują, jadą gdzieś sobie przejść się. Co to jest do godziny dwudziestej trzeciej zostać poza domem, zanim się ściemni. I właśnie na tych bocznych może jeść grupka młodych ludzi, będzie jechał pijany kierowca i na mur beton. Tra- tragedia gotowa. Nie? Tutaj też żeśmy widzieli, że poboczem szli młodzi ludzie, wiecie, głośniki Bluetooth, rozkręcone, muzyka gra, on, jemu też muzyka gra, no, no nie trzeba tak dokładnie tłumaczyć. Wiadomo, co się może wtedy stać, jak on jest wstawiony. Także uważajcie też również na siebie, bawcie się dobrze, wypoczywajcie dobrze. Mam nadzieję, że mi opiszecie, jak było na wakacjach. My się też na wakacje wybieramy, może w sierpniu nad morze. Także jeśli będzie, jeśli się ten wyjazd uda, bo to wiecie, w stu procentach też nie zależy od nas. To oczywiście będziemy nakręcać, jak najbardziej. Będziemy pokazywać, a na was liczę, że po wakacjach już we wrześniu mi napiszecie, jak się bawiliście na tych wakacjach, że porobiliście sobie jakieś fotki, że macie jakieś filmy pamiątkowe dla najbliższych. No, że się po prostu fajnie bawiliście i co najważniejsze, bezpiecznie. No. A ja się chyba nie doczekam burzy. Duszno jest jak cholera. Ech. No i niebo się robi czyste. Zaraz wam pokażę. O. Były chmury. Proszę bardzo. Chmur nie ma. No.
Także może dopiero w nocy coś popadać, ale wątpię, bo dalej powietrze stoi w miejscu. Nic nie zapowiada, że będzie, że będzie burza. Dobrego, spokojnego wieczoru. Dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć. Witamy serdecznie, kochani. Cześć, cześć, cześć.
Witamy.
Siedzimy wygodnie, o proszę, oparci. Jest fajnie, jest czwartkowe popołudnie, żeby nie powiedzieć, no nie, wieczór nie. Popołudnie czwartkowe. Odpoczywamy sobie, wygodnie sobie siedzimy. Może coś zaprezentujemy, jakieś bardzo fajne ciuszki.
Tak, wreszcie Danusia sobie coś kupiła, proszę Państwa.
No. O, tak.
Jak byłam ostatnio z Kajusią na zakupach w Pepco, no, to, to i ja dla siebie coś dorwałam. Także za chwilkę Wam pokażę.
Tak. A ja to wszystko sfilmuję.
Mm.
Scena będzie tylko i wyłącznie dla dorosłych. Pamiętacie tą panią, jak się nazywała? Pani Krystyna Loska.
Tak.
Proszę Państwa, zapraszamy na świetny film produkcji radzieckiej, przeznaczony tylko i wyłącznie dla widzów dorosłych. <laughs>
A teraz możesz kamerę skierować właśnie tam.
A teraz mogę kamerę skierować właśnie tam, bo tam ciuszki wiszą.
No. No, co prawda bluzeczka jest na lewą stronę, ale to nic. Zaraz Wam pokażę mm, trochę inaczej.
No, trochę Wam inaczej pokażemy, bo wiadomo, że tak się nie pokazuje nie, nie, takiej prezentacji. Ja po prostu od, odwrócimy kamerkę.
Po prostu zaraz, zaraz przymierzę. Mhm.
No, odwrócimy kamerkę, pokażemy i modelka zaprezentuje.
Ojej, jaka, ja, jaka ze mnie modelka.
Kochani, czwartą, no trzeba się cieszyć. Trzeba się cieszyć, że świeci słońce. Trzeba się cieszyć, że w miarę potrafimy zrobić coś koło siebie, nie?
Mhm. Tak.
Takimi drobnostkami. Ja będę to przypominał, tak jak przypominał o bezpiecznych wakacjach. Tak będę przypominał też o tym, żebyśmy o tym nie zapomnieli, bo pewne sprawy, zauważcie, pewne sprawy niby oczywiste, o których się nie rozmawia, bo to są oczywiste sprawy, tak do końca nie są oczywiste, bo ja wiem po sobie, że w pędzie życia, w różnych innych sprawach, które mamy do załatwienia, zapominamy o tym, że można się cieszyć drobnostkami. Naprawdę, ja wam tego nie mówię po to, żeby gadać dla samego gadania, tylko żeby wam o tym przypominać, bo to jest prawda. Można się cieszyć drobnostkami, małymi takimi rzeczami, a właściwie z drobnostek składa się cały dzień, bo załatwiamy coś, coś sobie kupujemy, coś żeśmy załatwili pozytywnie. Nauczyć się cieszyć drobnostkami to bardziej dotyczy też ludzi, którzy mają problemy z nerwicą, z, z depresją nawet, żeby, żeby jakieś takie drobne rzeczy powodowały u nich Uśmiech, żeby na, na twarzy, żeby, żeby był pogoda ducha, tak jak ja często wam to piszę w komentarzach i życzę wam pogody ducha, to nie piszę tego po to, żeby sobie pisać, tylko mówię po prostu prawdę. Jak jest ktoś dla mnie miły, dlaczego ja mam być niemiły? No z jakiego powodu? Ktoś jest dla mnie niemiły, wiadomo, też reagujemy odpowiednio, ale jeśli ludzie są bardzo mili, miło piszą w komentarzach, to i my jesteśmy mili i życzymy im tego samego. I tak jak mówię, to nie są słowa rzucane na wiatr. Spróbujcie się cieszyć. My się cieszymy właśnie z, z drobnostek, że na przykład zrobiliśmy coś, że osiągnęliśmy cel, który żeśmy sobie zaplanowali, mamy wtedy dobre humory, zrobiliśmy, nikt nam nie zarzuci, żeśmy nie zrobili. O, i już takie, to, to jest po prostu moja propozycja, żeby nie było, że ja wam nakazuję cokolwiek, no. Ale tak od strony ducha, od strony dobrego humoru chciałem wam coś, co nieco powiedzieć. I właśnie my mamy dobre humory, bo to jest piąteczek. A piąteczek zawsze nam się kojarzył z dniem wolnym. Może młodzi ludzie nie, nie pamiętają bardzo, młodzi, no ale dawniej był inny ustrój polityczny i, i inaczej się pracowało. I pracowało się od poniedziałku do piątku, weekendy wolne. Kto chciał, to pracował u prywaciarza, ale rzadko kiedy. No. Tak wszyscy na tego. Także piątek to był taki fajny y, początek, nie? Piątek, początek, to tak.
Piątek weekendu początek.
No. A teraz sobie zrobimy klateczkę stop. Modelka się przebierze.
No weź, <laughs> nie, nie mów tak.
Nie no, kochani, no Danusia pokaże fajne ciuszki, to będzie bardziej też i dla pań, nie? Bo na pewno ktoś skorzysta i być może sobie kupi takie same.
Mhm.
Ja tutaj mam na nie podgląd, bardzo mi się podobają, bo ja lubię taki niebieski, jasny niebieski, błękitny kolor. To ci będzie ślicznie w takim kolorze.
Mhm.
<gasps> To się nagrywa?
To się nagrywa?
O cholera jasna. Chyba się zaczerwienie.
Ojej.
Mm, no teraz to się już naprawdę zaczerwienie. Ojoj! <laughs> A mówiłem, że będzie tylko i wyłącznie dla dorosłych? No dobra, odwracamy zaraz kamerkę i kurczę, szkoda, że nie mam tego telefonu. Nie mógł odwrócić kamereczkę w trakcie nagrywania, uruchomić tryb reżyserski, nie da się, no ale może w przyszłości się będzie dało.
No nie da się, nie da.
No. Do zobaczenia.
To ja ci pomogę.
O, razem.
Razem.
No.
I spodenki prezentują się tak, jeszcze nie na, na mnie, ale chciałam Wam pokazać z bliska. One są w taką, takie delikatne paseczki, niebiesko-białe. No a bluzka jest lniana.
A materiał jaki?
No taki.
Taki fajny materiał.
Nie, baweł-, bawełna. One kosztowały w ogóle pięćdziesiąt złotych.
Jest tu metka.
Mhm. pięćdziesiąt złotych, ale może od razu będzie, wiecie, skład.
O, to sobie przeczytacie.
Hmm.
Jest spodnie damskie.
No, ale nie, okłamałam was wszystkich.
<gasps> Okłamaliśmy, nie ma składu na metce.
Bardzo was wszystkich okłamałam. <laughs> Nie ma, ale to nic. Zaraz, zaraz poszukamy, Tomek, i, i będziemy wszystko wiedzieć.
Tylko będziemy wiedzieć.
Ja zaraz powiem całą prawdę.
Eee, calutką prawdę właśnie wam wyznamy.
O.
Tak jest.
I tu jest tak. Ojejku, ja nic nie widzę. Poczekaj, wiesz co, ja muszę do światła, bo ja nic nie widzę.
No, zobacz do światła, przeczytaj, a ja tutaj pokażę bluzeczkę, bo ona jest bardzo fajna.
No, siedemdziesiąt jeden procent bawełna i dwadzieścia sześć procent.
siedemdziesiąt jeden procent bawełna. No.
Tak, dwadzieścia sześć procent poliester i trochę elastanu. One są fajne, bo one są takie mm, uciągliwe.
Mhm.
Cyk, cyk, cyk i są wygodne, fajnie się dopasowują do sylwetki.
No, także później będziemy już, jak założysz, będziemy pokazywać. Może któraś z pań, któraś z dziewczyn.
Mhm. No a bluzeczka, ja mówię, jest na lewej stronie, ale ona jest ogólnie lniana. Tomek, bo ja bym chciała metkę.
Metkę.
Tu jest meta.
Jest zbliżenie.
Poczekaj. Poczekasz, Tomek? Nie, coś.
Pewno, że poczekam.
Poliester, yy, len, wiskoza, bawełna. Tak, taki skład.
No. Taki jest skład bluzeczki. Myślę, że to jest taki chyba powszechny skład, nie? W większości takich ciuszków dla pani.
Tak.
No. To co? To robimy pstryk i...
Pstryk.
I czekam. Ale te porcięta to bardzo fajne, muszę ci powiedzieć.
No i ciuchy prezentują się na mnie tak. Tak jak mówiłam, spodnie są wygodne, dopasowane, bo są mm, elastyczne. No a bluzka taka typowa, yy, typowa hiszpanka. Yy, można sobie ramiona opuścić trochę, też fajnie. Także ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Dajcie znać, co, co sądzicie o tych ciuchach. Czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, piszcie w komentarzach. A tutaj ze mną
Joszuleczka.
Joszulka.
Joszuleczka, koszuleczka.
Joszka? O, <laughs> jak ona zawsze fajnie tą główką kręci, nie?
No, reaguje, tak.
No.
Joszulka jest bardzo mądra, bardzo inteligentna dziewczyna.
Mhm.
I, i bardzo wrażliwa.
A tu kukulek czeka.
Kukuleczek jest.
Czeka cierpliwie, aż nagranie się skończy.
Tak.
<laughs> Grzeczne psiaczki, nie, Josiu? O.
Ja tylko jestem dzisiaj na, na, na gościnnych występach jestem.
Uśmiech, uśmiech Joszy.
Uuu, dzień dobry, witam.
<laughs> Witamy, witamy.
Witam. <laughs> Ja do nagrań się nie wtrącam. Ja, ja tu tylko poasystuję, także. Ja się w ogóle wstydzę kamery, o.
Ojej, no widzę właśnie, że pan jest bardzo wstydliwy.
No. Bardzo jestem, proszę panią, wstydliwy. Dziękuję za udostępnienie mojej gęby na pani kanale. Dziękuję bardzo. Najlepsze są gościnne występy.
Dobrze, to już się powoli żegnamy.
Trzymajcie się, dobrego popołudnia, kochani. I tak jak Danusia mówiła, piszcie w komentarzach, jak wam się podobała bluzeczka i spodenki. No, moje zdanie, no to już na pewno znacie, to ja już nie będę musiał mówić, nie? Joszuleczka, koszuleczka, śledzik. No tak ją nazwał słownik. Joszulka, koszulka, śledzik. Jak na śledzia jest bardzo urodziwa.
Jakaś mucha ci tam lata.
Tak?
No, ale to nic. <laughs> Dobra, to na razie, trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć.
Jeszcze korzystając z okazji, że mam Tomka telefon, chciałam Wam pokazać te moje plamy. Wiecie, jeszcze do lekarza się nie dostałam, bo teraz są urlopy.
I ciężko, ciężko trafić, wiecie, na, na tego właściwego lekarza. Dlatego czekam. Czekam, aż y, moja pani doktor wróci z urlopu. Ale plamy wyglądają tak. One dzisiaj mnie nie swędzą, są czerwone, ale mnie nie swędzą. Wczoraj były bardziej czerwone i mega swędziały. Po prostu mogłabym cały czas chodzić i, i się drapać.
Trzeba będzie spróbować z wapnem.
No. Ale dziękuję Wam wszystkim, kochani, za, za komentarze, bo dużo, dużo fajnych porad mi dawaliście.
No, ja też.
Słowa otuchy, słowa troski. Dziękuję bardzo i no a do lekarza i tak się wybieram.
Dziękujemy, tak. Ja również dziękuję, bo
No, czekam właśnie do poniedziałku, żeby się...
wiecie, każdy mógłby powiedzieć, że można Google'a uruchomić, nie? Ale lepiej jest od innej żywej osoby niż od Google'a się dowiedzieć, że ona miała tak samo albo podobnie.
Tak, bo może ktoś miał podobnie, właśnie, ale no tak jak mówię, po niedzieli już wraca moja pani doktor, idę do lekarza i po prostu dam Wam znać, co, co ona powiedziała o tym.
No. Hmm. Będziemy działać, no. No. Powiemy, podpowiemy, bo być może komuś też to pomoże, tak jak wy nam pomagacie w komentarzach i sugerujecie spróbuj tego, spróbuj tamtego, my to wypróbowujemy, widzimy, że nie ma efektu, idziemy do lekarza, no i wiadomo, później y, wam pomożemy, jeśli coś lekarz...
Mhm. Ojej, kto to?
O, ktoś jest w kamerze. Dzień dobry pani.
Co to za dziewczynka? <laughs> Gdzieś dziewczynka idzie. Co tam? Dobrze, to już będziemy robić.
To my idziemy na kolacyjkę. O, tu jest jedna rączka, druga rączka.
Tak, idziemy robić kolację. Bo już ta rączka właśnie mówi, że już by coś przegryzła.
O. No, to idziemy na kolacyjkę, bo kolacyjka najważniejsza. Dobrego wieczorku. I, a, Kajusiu, a zrobisz to? Jak ty to?
Tak, oczywiście.
O, koniec.
Pa!
Pa. <laughs> To jest najlepsze.
Nie Kajuś, bo trzymasz się.